Siema mordeczki moje kochane. <clears throat> Witam z Warszawki. Stęskniłem się trochę za tą swoją Warszawą. Chyba za długo tu wcześniej siedziałem, już mi, wiecie, bokiem wychodziło, a teraz znów tutaj jestem i jest fajnie. Zablokowali mi Facebooka, no. Zablokowali mi Facebooka i nawet nikomu nie mogę odpisać. Swoim mordeczkom nie mogę odpisać. Team Ozdóbka. Dziękuję. W ogóle lubię to określenie ozdóbka, jak ludzie do mnie na mieście. Siema ozdóbka. To jest takie fajne, takie miłe, nie? Siema, siema mordki. U was też taka piękna pogoda, ja długo spałem, musiałem to wszystko odepać. Ale powiem wam, że jest tak piękna pogoda. No kurde, no mam 17, 10, jest tak pięknie, nie? Ja nie, nigdy nie, mordeczki moje kochanie, nie proście mnie nigdy o rewanż z Adbusterem. Nie będę walczył z gościem, który chciał iść na mnie do sądu. Nie będę z gościem, który jest legalnym bogiem. I nie będę z takim kozakiem walczył już nigdy, który nie ma dla mnie honoru, no. O, pała życiowa, gościu napisał. Siema, mordeczko. Tak, jestem pałą życiową, a ty jesteś kozakiem, bo siedzisz w internecie, wyzywasz innych. Szanuję cię w chuj, szanuję cię. Jesteś ciebie. Jak się nazywasz? Akroasl. Brawo dla ciebie. Szanuję cię. Tylko debila z siebie zrobiłeś. Jakiś pan napisał. Tak, debila z siebie zrobiłem. Macie rację. Gościu był na legalnych środkach i był młodym bogiem i zrobiłem z siebie debila, że w ogóle wszedłem do oktagonu, że tego nie sprawdziłem wcześniej, że gościu jest kurwa nafurany legalnymi środkami. Więc zrobiłem z siebie debila, zgadzam się. Siema mordeczki. Dobra, koniec tematu fejmu. Zaczynamy kolejny etap zajebisty życia. Powiedzcie mi, czy u was też taka ładna pogoda jest w całej Polsce? Bo powiem wam, że jeżeli by tak na przykład kolejny tydzień miał być takiego ładnego, to bym ruszył w Polskę. Pojechał sobie i na przykład to nagrywał, nie? Piękna w Poznaniu.
Czyli Poznań piękna, Warszawa piękna. I gdzie tam jeszcze pięknie macie? Gdzie macie pięknie, to ten. To zobaczymy, czy za Polska. Pomorze jest pięknie? Powiedzcie mi na Pomorzu. O, patrzcie, powiedziałem, Pomorze słoneczne. Kurde, zajebiście. Powinno być cały rok tak w Polsce, nie? Tylko w święta. W święta. Jak... Ale dziewczyna ma zajebisty rower. Poczekajcie, patrzcie, jaki ma rower kozacki. Tam daleko widać? Jak sobie jedzie? Widzieliście? Czy nie widzieliście? Takim kozackim rowerem jechała. Sorki mordeczki, już, ruszam, już. Kurde, zgubiłem wątek. A, że jakby na święta było, nie? Że jest choinka, dużo śniegu spada i na przykład przez miesiąc czasu śnieg, a później znów ciepło, ale by było zajebiście, nie? Gdynia, o kurde, w Gdyni fajne. W ogóle Trójmiasto, piękne, piękne miejsca. Ogólnie Polska jest piękna, nie? Do Szkocji. No pasuje teraz do Szkocji, nie? W kilcie bym chodził. Suwałki. Śląsk. Wy tam godocie, nie chłopaki? Fajnie. Ja jeżdżę swoją starą Toyotą z 98 roku, oklejoną całą, nazywam to Bad Boysowóz, bo wcześniej grupę miałem taką. W chuj kocham ten samochód, wiecie, mogłem go milion razy zmienić, a bardzo dużo pieniążków w niego zainwestowałem, żeby ze starego dziadka takiego jak ja, czyli z mojego auta zrobić naprawdę furę, którą, no która się rzuca w oczy, która fajnie chodzi. No i jeszcze takim autkiem mam jeszcze, nie mam tylko tego auta, mam to, ale to po prostu kocham, no. Dziadem jestem, no jestem dziadem, jestem. Jestem dziadem i dobrze mi z tym. Co z Bad Boys? Bad Boys zamknąłem, bo ja przestałem tańczyć. Stwierdziłem, że już mam swoje latka, chociaż poczekajcie, coś wam pokażę. Pokażę wam dziadka, nie? Dziadek, już teraz wpierdalałem dużo, ale zobaczcie, dziadek, nie? Tak wygląda dziadek. A teraz dopiero napnę. I ja siedzę, nie? Czyli jestem dziadek bez formy, dziadek bez pomysłu na życie, dziadek bez fajnego życia. Ja to wszystko wiem. Te pały życiowe, ja wiem, że one wiedzą lepiej. Ja je w chuj szanuję, nie? Że siedzą przed komputerem, tracą swoje życie i cisną na innych. To trzeba mieć naprawdę, no ja mam dla nich szacunek, bo zamiast cieszyć się życiem, napierdalają na innych, czyli szacun w chuj, że niszczą swoje życie, nie? Naprawdę, ja dla swoich mordeczek teraz wam mogę powiedzieć, to wszystko, co ja przed walką mówiłem, to było wszystko ustawianie przeciwnika, nie?
Wykop cię jedzie? Przykro mi, bo ja na przykład do wykopu nic nie mam. Nigdy w życiu na wykopie nie byłem, a nigdy o nich złego słowa nie powiedziałem. Jeżeli mnie wykop jedzie, no to już ich sprawa, nie? To oni decydują, kim chcą być i jak. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Ja byłem przygotowany na milion procent, na milion. Ja się tak szykowałem, ja byłem przerażony wtedy, co dostałem tej choroby gorączki, ale mi lekarz powiedział, że po prostu byłem aż przetrenowany tym i ta choroba tak jakby mnie spowolniła, czyli, znaczy spowolniła. I tak byłem za 2 dni na treningu, mają 37 stopni gorączki, bo stwierdziłem, że idę to wygrać, nie? W ogóle ktoś się dziwi, że zmieniłem swoją nazwę na fanpage'u na Facebooku. Dobrze, że zmieniłem, bo już mi zablokowali na 30 dni, bo wpisałem Assassin, bo tak mnie zaczęli nazywać, bo chodziłem cały czas w kapturze, ta broda, się śmiali, że mam tak włosy zrobione, śmiali się, że wiking, a później mnie nazwali Assassin, bo wiecie co? Chłopaki w Szczecinie jakby troszeczkę negowali mój plan, bo ja mówiłem tak: wchodzę, przybijam mu piątkę, napierdalam go, on będzie chciał wejść w nogi, zakładam mu duszenie. To był mój plan, który ja wymyśliłem. A chłopaki mówią, nie, no na początku się trochę z nim pobaw, wyczuj, popatrz na niego. A ja miałem swój plan. I oni mówią, Dawid, czy to mądre? Później chłopakom z Poznania, jak przyjechali, bo Krycha mi załatwił chłopaków do narożnika, bo ja nikogo nie chciałem, a Krycha mówi, Dawid, dawaj, kurwa, załatwić ci fajnych ziomali. No jak zobaczyłem ich, zobaczyłem, że mega koty, no brazylijski pas, ten brązowy pas brazylijskiego, no to widać, że gościu w głowie bardzo poukładany, bo ja uważam, że brazylijskie bardzo uczy myślenia, czyli i szacunku. To jest takie i troszeczkę inny świat, nie? I jak ja szedłem tam i mówię, chłopaki, no słuchajcie, oni mówią, nie, Dawid, wyczuj go, nie? Ale słońce napierdziela, fajnie, fajnie. Albo nie, co, niech napierdziela. Ja mówię, nie, ja mam taki plan, lewy, prawy, bomba, jeżeli go nie ubiję, to po prostu zakładam mu to duszenie, no i nie ma opcji. No ale widzicie, nie jestem tylko dziadkiem, który się mylił, wyszedł z legalnym, młodym Bogiem, z gościem cięższym, wyższym, u siebie na terenie, na legalnych środkach i jeszcze chciałem to wygrać. No, przegrałem, więc mogę tylko przeprosić wszystkie moje mordeczki, które we mnie wierzyły i ci, co widzieli, jak się bardzo trenuję, no po prostu, no nie da się wygrać z legalnym Bogiem, no nie da się, no jeżeli ktoś jest legalnym Bogiem na legalnych wspomagaczach, zobaczcie, nawet pojechałem i se kupiłem, bo chciałem zobaczyć jak te środki działają, bo ja <clears throat> akurat takich środków nie brałem. Później pojadę na trening, sprawdzę, jak to działa. No ale pytałem gościa, kupując to, mówię, mordeczka, powiedz mi jedno, jeżeli bym wypił na przykład 5 butelek tego, on, kurwa, ziomuś, jakbyś wypił 5 butelek, to byś po ścianach bokiem chodził, kurwa, i byś wyglądał jak z horroru tego, wiecie, co ludzie chodzą, ręce wyginają i tak chodzą bokiem, nie?
A ja mówię, no tak, no ale przecież to jest legalne, morda. On mówi, no tak, no ale kurwa, no jakbyś tyle tego wypił, to mógłbyś nawet umrzeć. A ja mówię, no tak, ale niektórzy tego nie rozumieją. Nawet prawnicy, którzy odpisują pisma, twierdzą, że to jest legalne i że to może być, więc ja jestem głupi, nie pasuję do tego świata, bo myślałem, że kofeina, chyba nawet w UFC tak jest, wiecie? Że w UFC, bo coś tam Wojtek wspominał, że co, jak ktoś wypije dwie kawy, to coś tam, nawet chyba w UFC jest, ile możesz mieć kofeiny w organizmie. Czyli jakbyś wypił na przykład 5 kaw i oni by sprawdzili, to też może nie być. Coś takiego jest, bo mi jeden z sędziów, który przyznał mi rację z innej federacji, z którym mam bardzo dobry kontakt, powiedział, no Dawid, słaba akcja, no ale mówi, no nie przeskoczysz tego, nie? Gościu zrobił badania, że niby jest wszystko legalnie, ja nie wiem, ja tych badań nie widziałem. Mogli mnie wtedy zaprosić, bym spojrzał na te badania, powiedział. Nieważne, że miał na przykład taurynę, mógł mieć przeskoczoną stokrotnie, kofeinę stokrotnie, ale no, był na legalnych. No, no i no, nie przeskoczę tego, no. Dlatego ja grzecznie po prostu powiedziałem dziękuję, na nikogo nie ten, jeszcze raz go proszę, żeby nie szedł na psy, ani do sądu na mnie, bo nie chcę w życiu sobie bruździć jakimiś sprawami. Miałem kiedyś za dużo spraw, za dużo czasu spędzałem w sądzie za różne akcje za bójki tego. Ja no nie byłem grzeczny, miałem bardzo dużo spraw sądowych, ze wszystkich jakoś się wyplątałem. Jestem już oczyszczony, więc nie chciałbym mieć kolejnej sprawy, bo mi to do życia nie jest potrzebne, nie? Na tej zasadzie. Dobrze, więc Adbuster, proszę cię, żebyś nie szedł nigdzie. Jak u was się tak załatwia sprawy w tamtym rejonie, że na wszystko idziecie na psy i do sądu, no to szanuję, no. Ja nie pójdę do ciebie do sądu na to, że mi HIV, powiedziałeś, że mam HIV-a i że dlatego tak wyglądam, bo prawdopodobnie mam HIV-a, bo dla mnie by było, tam mnie ktoś nazywał kiedyś konfidentem, no to dobra, to nazywajcie mnie dalej konfidentem. Ja jeżeli miałbym ci za to coś zrobić, to bym ci dał najwyżej w ryj i tyle, nie? I powiem wam, że ten filmik o tym HIV-ie jeszcze bardziej mnie nakręcił. Ja wam powiem, jaki miałem plan. Ja w oczach widziałem te wszystkie pały życiowe, tych wszystkich gnoi, którzy cisną nie tylko na mnie, tylko na innych, którzy marnują swoje życie, siedząc przed komputerem i wyzywając innych, hejtując innych, widziałem ich wszystkich na jego, za przeproszeniem powiedzieć, mordzie. I dlatego mu tak ostro wypierdoliłem tego pierwszego. Zobaczcie, ja mu tak tego pierwszego lewego sprzedałem, tak jak mnie chłopaki uczyli, że nie na ten, na całej tej ja wjechałem. Mówię, albo go trafię, albo go nie trafię, aż mnie z nóg wybiło, bo on coś tam próbował mnie kopnąć. On dostał w ryj i dobrze wiedział, że jakby nie był na tych legalnych środkach, to myślę, żeby padł. Ale no, że był na legalnych środkach, to dał radę. Później przytulił się do mnie, nawet on nie próbował mnie obalać. On był w takim szoku, że dostał w ryj.
W momencie, kiedy docisnął mnie do klatki, ja sobie spokojnie rączkę wziąłem stąd, przełożyłem tu, założyłem pięknie duszenie. Mówię, kurwa, wszystko idzie pięknie. No ale wiecie, no legalnego Boga się nie przeskoczy, nie? Myślę, że jakbym mu urwał głowę, to też by biegał w koło, sam korpus, głowa by cały czas leżała osobno, a on by biegał jak kura w koło. Ale to tak, to ja przegrałem. To ja przegrałem. Ale niech będzie. To ja przegrałem. Przyznaję się, mam 3 przegrane. Ja mogę powiedzieć tylko jedno. Ambro idealnie mnie zgasił w poprzedniej walce. Nie byłem przygotowany. W tej chwili byłem przygotowany na 100% i przegrywam. Więc czy jestem przygotowany, czy nie, widocznie jestem tak cienki, że przegrywam wszystkie walki. No, następnym razem mi wpuszczą nosorożca, kurwa, do klatki i powiedzą walcz z nim, bo on jest na legalnych, kurwa, środkach. Nigdy mi nie chcą dać walki z normalnym przeciwnikiem, nigdy nie dostałem przeciwnikiem. Chciałem zawsze walczyć w 70, w swojej normalnej wadze z Biz, tłuc się z normalnym nawet zawodnikiem. Ja to zawsze chciałem, a zawsze dostaję gości, kurwa, najpierw koks to kurwa milion kilo, później Ambro, jak to mówią, gangsta, ale Ambro zawsze szanuje piąteczka, Ambro pamięta, że to wszystko są w swoim kierunku żarty. No a później dostałem legalnego Boga, no i weź to kurwa wygraj z legalnym Bogiem. Jadę sobie właśnie do kina, wbiłem się w korek. A wiecie co? Widzieliście tą akcję jakiś czas temu, co ja kiedyś powiedziałem, że jakby walczył Magical w boksie, jak będzie walczył w boksie, to wygra, jak pójdzie w MMA, to przegra. I kto miał kurwa rację? Kto miał rację? Jakby nie było kopania, to by sobie nie złamał nogi, prawda? Jakby mnie posłuchał. Czyli kto miał znów rację? A pamiętacie to, jak Magical jakiś czas temu obudził się i jest tam gdzieś shot zrobiony, jak mówi, kurwa, śnił mi się Ozdoba. Śniło mi się, że z nim się napierdalałem. No i 14,8 sekundy przegrałem walkę. Ile trwała walka? No ile trwała walka? 14,8 czy mi się zdaje? Zbieg kurwa okoliczności? I co powiedział, że nie wystąpi na trójce? Wystąpi na trójce? Nie wystąpi. I to ja kurwa jestem pierdolnięty? Że to wszystko się układa jakoś w całość? Ja jestem jebnięty? Zobaczcie tego shota. Budzi się i mówi 14,8. Ile walka trwała? Sprawdźcie, 14,8 czy mi się wydaje, czy to ja jestem jebnięty? To ja upozorowałem złamanie nogi na 100%. To ja upozorowałem, nie? O, ktoś napisał, Ozdoba, jesteś pierdolnięty. Jestem pierdolnięty. Morda, jestem pierdolnięty. Więc nic nowego nie powiedziałeś. Same kurwa przypadki. Kurwa, wróżbitą jeszcze zostanę. Co nowego powiesz, jak siedzisz przy komputerem i wpierdalasz w tę klawiaturę, że jestem pierdolnięty? Co to da w twoim życiu? Wytłumacz mi, co da to w twoim życiu? Nie w moim. Bo w moim to tam kurwa spływa to, jak po kartce. Ale co powiedz mi, co w twoim życiu to daje? Siedzisz w komputerze i ciśniesz na innych ludzi. Co ci to daje? Kim jesteś, żeby komuś innemu mówić, co ma robić? A swoje życie marnujesz w tym czasie. Bo zobacz, ile razy klikasz na kogoś, napierdalasz. Jak piszesz, że jest ktoś pozytywny, to szacun, bo kogoś nakręcasz pozytywną energią. A jeżeli piszesz, że ten, Ludzie idą, machają, to trzeba odmachać, bo pozytywne mordy się cieszą. Ktoś pisze pała życiowa. No, pała życiowa, ta pała życiowa, która siedzi przed komputerem. Jeżeli nawet piszesz o mnie pała życiowa, to wytłumacz dlaczego. To, że uśmiecham się do wszystkich tych, że jestem fajny, to, że walczę z młodym Bogiem, kurwa niezniszczalnym, nawet on sam potwierdził. Wziął, nawet sam potwierdził na tym live'ie, że on jest kurwa niezniszczalny, że to on jest legendą w ogóle za życia. Z białym pasem BJJ już został legendą. Czyli zobaczcie, brązowe, czarne pasy nikt go nie może zadusić, bo to jest kurwa legenda. Przecież to jest legenda z białym pasem. Kurwa, od razu powinien mu dać czerwony pas. Ma chyba tam ilość ludzi na świecie, ale on kurwa jest niezniszczalny, on wytrzymuje duszenia kurwa idealnie zapięte. Na legalu! Na legalu jest kurwa. I jeszcze mnie straszysz sądem. Do czego, do jakich czasów to doszło? Dziewczyny się do mnie uśmiechały. Jest miło, bo dziewczyny się do mnie uśmiechały. I to takie naprawdę ładne. Ja dziękuję Fejmowi, do końca życia będę im dziękował, bo w momencie, gdy zamknąłem, nie wiedziałem w sumie, jak chciałem skończyć już z Bad Boysami, nie wiedziałem, w którym kierunku pójść. Pomyślałem, że chciałbym być youtuberem i wtedy zadzwonił do mnie Wojtek. Więc szanuję ich w chuj, bo zadzwonili, powiedzieli, pierwszego dnia im powiedziałem: Wojtuś, ja będę z wami przez następne 10 lat i do końca świata, jeżeli nigdy mnie nie oszukacie. I poprosiłem ich, proszę, nigdy mnie nie oszukajcie. Nie oszukali mnie, w sumie mnie nie oszukali, ale mogli chociaż SMS-a wysłać, że jest live. Nawet SMS-a, nawet jak mnie nie zaprosili. Dobra, mordki moje kochane, mam 1500 ludzi. Boże, jak się cieszę. Ej, w chuj się cieszę, że są jacyś odbiorcy, którzy jednak rozumieją tą całą sytuację. Jak nie rozumieją, ale że są u mnie. Mordeczki, ja idę sobie do kina. Nie wiem, pomyślę, co będzie dalej, ale chcę na razie sobie odpocząć. W BJJ, bo zakochałem się znów w tym sporcie. Na pewno wrócę, na pewno zacznę boks trenować. Ja nigdy nie trenowałem boksu, ale zacznę klasyczny boks, bo po prostu bardzo mi się spodobało po tym, co mi pokazali chłopaki też w Szczecinie, bokserzy, że byliście ze mną, że przychodziliście na treningi, nawet wiedzieliście, że jestem spisany na straty. Dziękuję takim ludziom. Więc kocham pozytywne apały życiowe, to jest wasz wybór, żyjcie jak chcecie. Dalej klikajcie w klawiaturę, szanujcie swoje życie i docinajcie innym. To wasza sprawa. Pozdrawiam, lecę do kina, buziaczki, jo, jo, mordeczki moje kochane.